Już prawie 600. Tylko się nam SSO ogólnie tutaj ładuje. Więc będzie teraz live'ik. Mam nadzieję, że będzie fajnie i że sobie razem teraz pogadamy. I no, tak myślę, że będzie fajnie. Więc no. Szlej! Już prawie mamy to. Już to prawie mamy, już naprawdę jest prawie 100%. Więc czekajmy chwilkę. Tylko dosłownie chwileczkę poczekajmy jeszcze. I już zaraz będzie dobra. Ej, to w ogóle App Store. Chwila, bo to trzeba w ogóle ten. O Jezu, jeszcze mój tablet się rozładowywuje. To już jest w ogóle masakra. Chwila. Muszę na chwilę zakryć ekran. Czekajcie, kochani. Czekajcie, kochani moi, bo trzeba was przełożyć troszkę. Mój tablet zresztą też. Poczekajcie, wiem, że teraz live jest nie za ciekawy. Już prawie. Już prawie jesteśmy ułożeni. Zaraz będzie, dobra. Już to mamy, klikamy SSO. Dobra. Ogólnie to ja już dzisiaj zbierałam cukierki i było megaśnie. No. I ale ten koń jest dziwny. Jest jakiś naprawdę creepy. Dziwny jest. Slay. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Dobra, widzę, że zrespiliśmy tutaj. Dobra, sprawdzę, co jest w sklepiku. Jakieś, ej, siodło czerwone. Takie brzydkie, ale takie ładne. O, takie ładne. Ja dawno ogólnie nie grałam w Star Stable i moje konie są prawdopodobnie niezadbane, bo jakoś nie miałam ostatnio czasu, nie? To jest najsmutniejsze dla mnie, że teraz się być może bardzo źle czują, a były na mega dobrym samopoczuciu, miały mega dobre samopoczucie. I to ogólnie dla mnie jest teraz takie smutne troszkę. Bielusieńkie owieczki. Co? Dobra, nieważne. Wyczyścimy sobie raz kopytka. Hejka, jeden widzu. Ogólnie teraz mamy live'a halloweenowego, ale będziemy sobie grać w Star Stable, bo no. Dlaczego? No, no, dobra. Dlaczego ja tego nie mogę kliknąć? Dobra. Ej, slay. To mi żre.
Co jest z tym nie tak? Nie, dobra. Chyba zrobimy live'a z Minecrafta, bo to jest w ogóle jakieś ten, to jest jakieś dziwne w ogóle. Tu, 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 tu. I skąd ja mam koszulkę? Chwila, moment. Bo ja ją na ostatnim live'ie kupiłam. Ogólnie zaraz wrócę, poczekajcie. Chwilę, zaraz wrócę. Trzeba tylko zalogować. Muszę iść tam się na Minecrafta przełączyć. Mojang Studios. Ogólnie teraz będzie live jednak z Minecrafta, bo jednak się nie powiodło ze Star Stable. Ale sobie tam zbudujemy jakieś fajne rzeczy. O, zrobimy sobie Skyblocka. Zrobimy sobie Skyblocka teraz. Zaraz się wyświetli. Bo ja teraz ogólnie nie dokończyłam jeszcze takiego mega trudnego Skyblocka. Ja teraz będę go przechodzić właśnie, Skybloczka. No. Skybloczek. Będziemy razem to przechodzić. Dobra. Ogólnie ludzie, mamy... Jezu, ten telefon nie może ustać. Mam tutaj bardzo ciekawą sytuację. Taką świeżutką. Jezu. Dobra, stoi. Mamy tutaj zombiaka. Tu. Tu mamy zombiaka. Mamy drzewo. Mamy tutaj taki mój prowizoryczny domek. I w sumie tak. Teraz będziemy kopać. Jezu, nie mogę spaść. To jest moje jedyne zadanie. Mam dobre rzeczy i jeśli ja spadnę teraz, to już będzie koniec świata ogólnie. Więc no. O, slay, dobra, dziadzie. Dobra. Slay. Spadł. No i dobrze mu tak. Dobrze mu tak. Dobra. Kopiemy dalej. Ja wiem, że mi to wolno idzie, ale ogólnie nie dość, że nie mam klawiatury, bo no to nie wiem. Ja. Ja. No woda. Dlaczego? Dobra. Czy ja mam, Jezu. W moim tym, sorry, że ja tak całego ekranu nie pokazuję, ale mój telefon jest, no. Po pierwsze, nie mamy wiadra.
Albo nie, mamy z aksolotlami, trzeba je tylko opróżnić. Jednak są wiadra z aksolotlami. Aksolotl. Aksolotl. Ja wiem, że ja tego nie powinnam robić, ale ogólnie to jest jedyna moja deska ratunku. Nie, to jest ten. Nie, to doszliśmy już do tego etapu. To jest najgorszy etap tej gry. Więc w ogóle ten, więc ja jakby Jelly Frucik to zobaczył moje, ja, ten, moje kur zapiał, to był chyba ze mnie dumny. O, dobra, jakieś drewno. Tak, ja skaczę 60-70 centymetrów. Ogólnie teraz będzie też live, na którym będziecie mogli sobie zadawać pytania jakieś takie, no, tak jakieś, tak po prostu jakiś taki live, byle jaki. Jezu, te wody mi tu przeszkadzają, one mi są niepotrzebne, dobra? Ja bym mogła dostać ten. <clears throat> O Jezu, mogłabym dostać kilo jakiś. Jakąś skrzynkę. Tylko taką dobrą skrzynkę. Jakąś, która taką opłacalną skrzynkę. Taka skrzynka by była teraz w tej sytuacji najlepsza. Chciałabym dostać jakąś taką skrzynkę. Yeah. Koralowiec. No i jeszcze w dodatku. No ja. Jezu, jak mnie oświeciło. Ja. Za ten biom dosłownie Minecraft dostaje od... Ten biom jest w ogóle niepotrzebny. Ten taki, wiecie, podwójny tam, gdzie chodzą takie jakieś ogromne potwory. To jest, ten biom powinien zostać usunięty. Jakby, Jezu. To jest jakieś takie... Yeah. Po co mi ta woda? No Jezu, zabijcie mnie za to, no. Minecraft. O! Skrzynka! Mamy żelazo, żelaziwo. Mamy rybki, mamy wodę. Mhm. Bardzo miło. XD. XD, dobra. To jest w ogóle... Ja... To mi w ogóle niepotrzebne jest. Lipka. Dobra, cholipka. Dobra, nie, to nie ta skrzynka. Jezu, moje żelazo. Tu żelaziwo. Jezu, żelaziwo by mi spadło. To jest w ogóle... Co ty robisz w ogóle? Co ja robię w ogóle? Jezu! Prawie kur zapiał. To już był prawie mój koniec świata. Ja chyba grać... Jezu! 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 Jezu, dobra. Dobra, tu jestem bezpieczna. Tak, tu jestem bezpieczna, bardzo bezpieczna. To jest mój prowizoryczny domek. Tak. Jezu.
Ogólnie zmęczenie przy kopaniu mam. Fajnie bardzo. Miło, miło. Miło bardzo. Świetnie w ogóle. Nie no, zaje fajnie. Ta ryba tam dalej jest? Jezu, tam mi się zrespił mi się tam creeper. Tam jest creeper. No widać go tam, nie? Tam jest creeper. Jezu. Mam nadzieję, że tu mi się nic nie zrespiło. To by były dopiero jaja. Jezu, tam jest creeper. Ej, dobra, bo ja tam nie mam. Ja tam sobie przekopałam, że on mi tutaj nie wejdzie. Nawet nie będzie mógł wybuchnąć. Ej, dobra, nie, on idzie w moją stronę. Kryzys. Nie, bo nawet jakby on teraz wybuchnął, nie? Nawet to jakby teoretycznie straciłabym wszystko prawie. Ciekawe, on mnie zobaczył w ogóle. To mnie ciekawi. No chyba mnie nie zobaczył, skoro się tak obraca, niby idzie, niby nie idzie, więc może być duża szansa, że mnie nie zobaczył. Dobra, mam go gdzieś. No. Dobra, ogólnie kończymy live'a, bo ten koleżanka do mnie dzwoni. I to ten. Dobra, nara, nara kochani. Nara, nara, nara.